Bonjour à tout le monde, to znaczy dzień dobry wszystkim, nazywam się Kate Wame, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play No One Lives Forever 2. Także znajduję się teraz w łazience, z której już chyba 10 tysięcy razy wychodziłam. Moment, muszę się przyzwyczaić, bo po dosyć długiej przerwie gram, więc mam strasznie czułą myszkę, ale momencik. Okej, ten tam stoi. To my tutaj szybciutko przebiegniemy. Nie wiem teraz, jak on chodził. Haha. Dobra, tak sobie postoimy. Wiem, że muszę podłożyć pluskwę i tyle wiem. Dobra.
Hello?
Kurczę, za bardzo się wczuwam w rolę. I teraz, momencik, przepraszam was na chwilę. I teraz nie mam pojęcia, co muszę... Oszwak, oszwak, osz... Pyta.
Well, I'm relieved.
Dobra, nie wiem, nie pamiętam, jak tu się przechodziło to. No. Mam pewien pomysł. Dobra, po prostu on... Ale moment, w którą stronę on pójdzie? Ha! To jest dopiero pytanie. Dobra, mam wrażenie, że on przyjdzie do mnie. Mimo wszystko. Tam, gdzie przed chwilą byłam, więc tutaj sobie postoję. Mhm. Dobra, nie widzi mnie, więc jest dobrze. Okej, on tam stoi sobie. Cholera, już naprawdę dawno w to nie grałam. Nie pamiętam, jak się to przechodziło. Okej, aha, dobra, on tam idzie i pójdzie spać. Teraz mi się już przypomina powoli. Tak. Nie, on nie pójdzie spać, ale tam będzie stał po prostu jak ten kołek. Dobra, no to my sobie teraz szybciutko, bardzo szybko, o ile to można nazwać szybko, przejdziemy tutaj. I nie wiem, czy już zebrałam wszystkie rzeczy stąd. W każdym razie spróbuję szczęścia.
Tak. Spróbuję szczęścia i po prostu, że tak powiem, zaatakuję. No! Okej, dobra. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i że uda mi się, że tak powiem, wykonać zadanie, że się po prostu zapiszę. A nie ma nowego tego. Tak, moje nazewnictwo jest bardzo ambitne. Dobra, ale w międzyczasie muszę jakoś wybadać ich, co oni tam ciekawego robią w tym. O ile pamiętam, to tutaj mnie nikt nie widział. Dobra. Teraz ten siedzi tyłem. Strażnik też siedzi tyłem, ale tamten mnie nie widział, jakbym weszła. No i teraz nie wiem, jak tam mam wejść, żeby mnie nikt nie zauważył. W końcu jest trzech, chyba że... Aha. Dla ułatwienia nie mam... Okej, on teraz stoi tyłem do... Dobra, drugi się nie odwraca, a ten trzeci gdzieś poszedł. Dobra. Ja się muszę dostać akurat tam, gdzie on idzie. Dobra, tutaj mam wszystko jakby przeszukane, ale znowu... On tam jest. Cholera. Chyba, żeby monetę tam rzucić gdzieś na dół. Nie. Dobra, nikt nie przyleciał za monetą. Naprawdę, naprawdę nie mam pomysłu, jak to zrobić teraz, bo on tam stoi jak kołek.
Całe szczęście, że mnie nie widzi. Natomiast muszę się dostać do tam drzwi. Tak, no. Mniej więcej tak wygląda moja sytuacja. Mogę mu pozwolić tu przyjść. Jeżeli on tu przyjdzie. Nie wiem, ilu ich jest na górze. A ten na upartego się wraca z powrotem. Cholera jasna, no. Jakieś kartki tu mam na biurku. Kurczę, no. Tam nikogo nie ma? Aha, oczywiście tam też jest jakiś koleś.
Who's there?
Gdzie? Nie ma nikogo. Nie, tu nie ma. Czyli jak on tutaj będzie, to ja muszę iść po prostu schodami z jednego końca na drugi. Liczyć na to, że tamci na dole strażnicy stoją tyłem do tych schodów. Tak. I oprócz tego muszę się jeszcze dostać do drzwi, które będą pilnowane przez tego drugiego strażnika, który już sobie zniknął i mnie nie widział na całe szczęście.
I look forward to...
Dobra.
Watch your back!
Momencik się tutaj... Może mnie nie zauważyli. Okej, dobra, cicho. Chyba się udało. <laughs> Nie, zupełnie nie myślałam, że to może się tak w ten sposób udać.
Ambushed? We lost the whole shipment?
Nie, naprawdę nie wierzę w to, co właśnie zrobiłam. Po prostu
Curse them! They pushed us too far this time. Return to base immediately.
nie ma tak porządna skradanka.
We must prepare. Prem, bring the girl to my office.
I will see her now.
I will see her now.
Okej, czyli co mam teraz zrobić? On sobie pójdzie. Ja zbiorę tą pluskwę. W sumie zgłodniałam trochę.
Zamknął za sobą drzwi i zamknął. Dobra, to my teraz odsłuchamy.
Ambushed?
It was those evil Alliance bastards.
We lost the whole shipment?
Backpack managed to save 2 cases of Sparkle Soda, but they got all the ice cream and candy.
Curse them! They pushed us too far this time. Return to base immediately. We must prepare. Even if I did work for this harm company, how could I be guaranteed of your qualifications?
I'm told that Evil Alliance has an office in the area.
I wouldn't know. But please, go on.
Well, what if I were to bring you the contents of their safe and wreck their operation?
Let's just say that if I were responsible for hiring people for an organization like the one you described, I would be very impressed by such a bold display.
Responsible for hiring people for an organization like this, I would be very impressed by such a bold display.
I'll be right back.
Yeah, sure. Okej, teraz jestem...
Here's your stupid purse. I can't believe you made me stand here with that girly thing. It's unsafe. Quick, grab those wanted posters before someone recognizes us.
Okej. Muszę zebrać plakaty z tym, że jestem ścigana. Że Armstrong... O kurde. Że Armstrong też jest ścigany. Tylko nie wiem, czy oni mnie będą gonić.
I see you! Have mercy. Don't try to run from me!
No dobra, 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 nie będę cię bić. Po prostu rozwieszajcie to. A ja pouciekam przed wami.
Stop right there!
O kurde.
You're under arrest, I tell you!
Nie no, naprawdę się bardzo dobrze bawię przy tej grze. Nie wiem jak wy, ale dla mnie ta gra jest po prostu jedna z lepszych. Ups. No kurczę! A, śmiesznie jest. Musiałabym się gdzieś schować, tylko nie mam pojęcia zielonego gdzie. Okej, tutaj mnie nie znajdzie na razie. Tylko sprawdzę te... Dobra. Okej, dobra. Friend.
No! Oh!
Where are you?
Nie ma mnie. Okej, oni tutaj są.
You can't hide forever!
Dobra, widzę gościa. Tu jest jeden, niedaleko gdzieś jest drugi. W ogóle tak w tej grze się fajnie... W sumie powiem, że milczy się fajnie.
Give yourself up!
Dobra, tak myślę, że...
Come out with your hands up!
Ja się... Nie ma sprawy. Tak myślę, że w sumie najlepiej w tę grę się gra milcząc, bo ona tak bardzo tak porządnie wciąga. Że już nie pamiętam, czy... No dobra, może Mass Effecty też mnie tak wciągają. To wam przy...
I see you!
Świetnie. Chodź, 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 ja w ciebie strzelę.
Come back here! Don't try to run from me!
Mhm. On jest tuż za mną i teraz... Nie wiem, czy mnie widział, czy nie, jak się tu chowałam. Ale chyba mnie nie widział, skoro mnie szuka. Where are you? I chyba to są wszyscy policjanci, którzy tutaj, znaczy w tym mieście na razie występują.
You can't hide forever!
Widzę, że mam jeszcze trzy plakaty, znaczy na razie trzy plakaty do ściągnięcia, więc oni nie próżnują.
Give yourself up!
Kurczę, widział mnie.
Stop right there!
O, już są cztery. No i tak będę uciekać mu po prostu. Starając się, żeby mnie nie zabił. Żeby mnie nie zabili.
You're under arrest!
Ała.
Take that!
Przydałaby mi się jakaś apteczka pierwszej pomocy albo coś w tym rodzaju, bo niedługo zginę. Jeszcze trzy te plakaty. Okej, on mnie goni. Sobie pójdę po prostu naokoło gdzieś. Nie wiem, może mi się uda go stracić.
I see you!
Tak, wiem, że mnie widzisz.
You're under arrest, I tell you!
Kurczę, widział mnie. A, uciekamy, uciekamy, uciekaj, uciekaj. No przecież ci nic nie robię. Dobra, ten się zmęczył, to tutaj sobie ucieknę. Okej, nie widział mnie, no to chwilę poczekam.
Oni rozłożą plakat, no i sobie po niego pójdę, zetrę go i dostanę nowe zadanie. No a w międzyczasie zakończę po prostu odcinek, bo no tutaj w Nolfa wolę krótsze odcinki kręcić niż w Assassin's Creed'a, także no tyle w tym temacie. Bo głodna jestem, to sobie coś zrobię do jedzenia. Dobra, chyba już sobie poszedł. Stoi tyłem. Dobra, to pójdę tędy znowu. Zbiorę jakiś list. Nie chce mi się tego czytać. Zobaczę, może mogę się ulepszyć. Nie mogę niestety. Potrzebuję 2000, a nie mam tylu punktów. Jupi, tutaj zobaczę, może coś jest, też nic nie ma. Na razie się tu schowam. Albo tutaj na górze, o, się schowam. O. Tutaj jest warto poznać rozstawienie tych balkoników, bo no, okej, dobra, jest ostatni plakat, bo no, potem będzie taka misja, gdzie warto znać te balkoniki wszystkie. Idź, kobieto.
I wish those gangsters had taken over a different movie theater. This one had such comfortable seats.
No i dowiadujemy się, właśnie się dowiedziałam w sumie, że gangsterzy przejęli teatr i ja tam za niedługo pójdę. Okej.
You there. I bring word from Kamal.
He wants to meet you.
He wants to meet you.
Świetnie.
Sadly, I forgot where I saw him. You'll have to find him yourself.
Świetnie.
Like you, I am a victim of injustice. I have been driven away from my precious cage by nasty policemen. I realize you must find me irresistible, but I'm tired of talking.
Świetnie. Zawsze wiedziałam, że mogę na niego liczyć. Muszę teraz znaleźć Kamala, ale tak myślę, że sobie tutaj momencik schowam się o tu na przykład, żeby mnie policjanci nie dorwali. No i na tym zakończę odcinek, także dzięki wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, no i do zobaczenia w następnym odcinku.